Siemano, siemano, z tej strony kaaz m i dzisiaj w odcinku chciałbym wam powiedzieć, że robimy jakieś serie, na pewno, w sensie, no jeszcze łapki w górę, sub i dzwonek. Robimy serię, trzy serie to będą. Pierwsza seria się nazywa Ocenianie kont widzów, nie? <laughs> Jak widzę na YouTubie to... <clears throat> Czyli piszecie sobie dzisiaj pod tym filmem, w sensie oceń mnie i swój nick, swój klub i takie tam, nie? Druga seria nazywa się Challenge. Tak, Challenge. Challenge będą różne od widzów, wymyślone z YouTube'a chyba nie. Nie powinny być z YouTube'a. No i te challenge będę robił albo sam, albo z kimś, albo w sensie, albo będę ja tylko robił, albo z kimś, no, albo z widzami po prostu będę robił. Oczywiście może, albo to będzie się, te challenge, to będzie się oceniało na YouTubie, albo na Discordzie. No linku wam nie podam, nie? Ale możecie, to w komentarzach jest link w filmie o Discordzie. O Discordzie. No, możecie wejść. Kurde, laki mam, no. No weź. <clears throat> No nie no. Nie, <laughs> przepraszam. Jeszcze tak, zabij mnie. Dobra, nie, weź, nie. Ty, może wygram. Nice. <laughs> No, a dobra, nie powiedziałem trzeciej serii. Trzecia seria się nazywa 1v1 z widzami, tak, z widzami. 1v1 będą 1v1 z widzami. Sorry. Dobra, sorry, bo nie mam już siły. No. Trzecia seria, no, jak słyszeliście, nazywa się seria. Czekaj, to. 1v1 z widzami to będzie oczywiście w znajomych. Będą 3 rundy albo po prostu nie będzie. I ostatnia dodatkowa informacja, możecie w ogóle pisać, jaką byście teraz chcieli w następnym odcinku serię. Jak na przykład ocenianie kont widzów, napiszcie proszę o ocenianie kont widzów i albo nie, może napiszcie, o tak, napiszcie Dobra, w następnym odcinku będzie ocenianie kont widzów, ale tylko napiszcie klub, nick i oceń mnie. Co? No. A więc chyba się żegnam. A możecie też napisać jakiś klub, do którego mogę do waszego dołączyć. Oczywiście moje pucharki to jest 850. Tak, nie, 900. 900 pucharków i chyba się będziemy żegnać. No. Nie, nie wierzę. Dobra, nie. Chyba po tym meczu. Albo <laughs> zaraz zginę. Nie. Dobra.